Chciałbym zaprezentować film, w którym zrobimy tak jakby taką wojnę klientów, czyli od wyglądu po mody, aż po FPS-y. <coughs> Na pierwszy strzał weźmiemy sobie Badliona. Ma on nietypowe okienko, jako jedyny z klientów, których widziałem. Ma on taki wygląd. Tu ma takie opcje, tutaj chyba Your Party. Na nim czasami, jak włączę sobie takie najlepsze opcje, mam nawet 500 FPS-ów. Więc to tyle chciałbym wam powiedzieć z Badliona, więc teraz przechodzimy do Lunara. Także witam już was w Lunarze. Więc mody prezentują się tak. Teraz już będą mogły się powtarzać. Takie. Opcje tak. Nie zmieniają się. Tutaj mam tekstur paka pobranego. Tutaj pojawia się takie coś. Znak Lunar Client i tutaj wersja. FPS-ów w Lunar Cliencie najwięcej miałem około 370. Więc to chyba tyle z Lunara. Więc to tyle z Lunara i zapraszam Was na Feeder Clienta. Witam Was na Feederze. <clears throat> Także wygląd menu ma taki. Można sobie też włączyć normalny minecraftowy. Można się przełączyć na serwer od razu. To ma plus ode mnie. Jest czat ze znajomymi. To też ma plus. Jest GUI do edytowania, są mody. Okienko z modami jest podobne do Lunara. FPS-ów tutaj najwięcej miałem coś około 300, więc teraz przechodzimy do Hetfielda.
Witam Was już na tej Hackshieldzie i tutaj są osobno dwa okienka. Nie, że mody włączasz od razu tutaj, tylko musisz kliknąć, jakby to powiedzieć. Na tym przycisku mam zawsze Perspective moda, ale nie mogę. Ma on takie menu zedytowane. Mam tutaj takie coś, takie. To jest dosyć wyróżniający się klient. Na nim miałem około 300 FPS-ów. Nawet mi się podoba, więc mogę go wam polecić. Więc to chyba tyle i przechodzimy do ostatniego klienta, czyli Blazing Packa. Także witam Was już na Blazing Packu. Na nim miałem coś poniżej niż 370 FPS-ów. Ma on też takie nietypowe okno, bo otwiera się takie okno Blazing Packa. Tutaj modyfikacje są, animacje. To się wyróżnia. Ma on też wyróżniające się menu, nie ma tak jakby tyłu tego, nie ma takiego cienia jakby, tak to powiem. Więc to jest chyba na tyle, to był ostatni klient i żegnam Was, na razie.